Życie różami usłane, co oznacza, że mieszane, miękkością płatków objęte, to znów kolcami dotknięte, więc zamiast mówić różami usłane, powiedz płatkami róż wyścielane. A każda chwila czułością ujęta, tak delikatnie w jej kwiat zawinięta, będzie unosić cię ku wolności, gdzie tańczy światło różanej miłości. Warto zwracać uwagę na to, co się mówi, czego się komuś życzy, a także o czym się myśli, gdyż bezwiednie można przyciągnąć do swojego życia to, co tak niewinnie wypuściło się w świat swoją myślą lub słowem.